Jakie są perspektywy polskiej przedsiębiorczości? To temat naszej debaty, to temat debaty Rzeczpospolitej. Opierając się na badaniach zrobionych przez pracownię IBRiS właśnie dla Rzeczpospolitej, będziemy rozmawiać o tym, jak zostać, kto zostaje w ogóle w Polsce przedsiębiorcą, jakie trzeba mieć cechy. Będziemy rozmawiać o barierach w prowadzeniu biznesu i będziemy również rozmawiać o tym, jak przedsiębiorcy finansują działalność swoich firm. Marcin Piasecki, zapraszam na relację z debaty.
Przedsiębiorca powinien być kreatywny, przedsiębiorca powinien być bystry, przedsiębiorca powinien łamać bariery, przedsiębiorca powinien nie bać się przyszłości, przedsiębiorca powinien być zdeterminowany, konsekwentny i umieć dążyć do tego, co sobie zaplanował, realizować cele.
Przedsiębiorczość w Polsce jest niezwykle zróżnicowana. Statystyki publiczne dostarczają nam informacji o tym, że tak naprawdę wśród przedsiębiorstw dominują mikroprzedsiębiorstwa i małe, średnie firmy. One tworzą znaczną część naszego P K B i zatrudnienia. E, natomiast, e, inne badania pozwala, pozwalają nam przyjrzeć się, e, motywacjom, które powodują, że ludzie zakładają działalność gospodarcze. I takim badaniem jest Global Entrepreneurship Monitor prowadzony przez P A R P. Z niego widzimy, że współcześnie, e, tak naprawdę większość osób zakłada działalność z tego powodu, że chce zapewnić sobie utrzymanie, a nie dlatego, że zmienia świat, e, tudzież chce realizować jakiś własny pomysł. A tak naprawdę bardzo, bardzo potrzebujemy ambitnych przedsiębiorców, którzy chcą się rozwijać i którzy tak naprawdę przez ten rozwój będą tworzyć miejsca pracy.
Jakimi cechami powinien się charakteryzować mały przedsiębiorca zdaniem samych przedsiębiorców? To przede wszystkim powinna być umiejętność podejmowania decyzji, umiejętność podejmowania ryzyka, ale także, co bardzo było mocno wskazywane, przede wszystkim umiejętność własnej organizacji, czyli zarządzania sobą w czasie, zważywszy na to, że przedsiębiorcy są bardzo zajęci. Jakie są główne bariery? Przede wszystkim barierą jest, i to było najczęściej wskazywane, różnego rodzaju przepisy prawne i biurokracja, które utrudniają działalności biznesowe. Natomiast skąd badani pozyskują finansowanie na swój biznes? Okazuje się, że głównym źródłem finansowania w polskich przedsiębiorstw cały czas pozostaje, można powiedzieć, kapitał własny, czyli własne oszczędności bądź zgromadzone zasoby finansowe. Dużo rzadziej obecny jest leasing czy też kredyty.
Barier w prowadzeniu działalności gospodarczej jest bardzo dużo, ale główną barierą, tą naj, najtrudniejszą dla nas, są regulacje, które pojawiają się za często i powodują brak stabilności. To nawet nie chodzi o to, że te regulacje są czasami nierozsądne, bo bardzo często tak bywa, tylko ich jest strasznie dużo i my się już po prostu w tym gubimy. W gąszczu regulacji, które po części są tworzone w Polsce, po części w Brukseli i w sumie powodują, że mamy coraz większy ból głowy w trakcie bieżącego działania przedsiębiorstwa.
Model franczyzowy w znacznym stopniu wpływa na rozwój polskiej przedsiębiorczości. Bez modelów franczyzowych nie bylibyśmy na takim poziomie, na jakim jesteśmy. Model franczyzowy pozwala przedsiębiorcom prowadzić swoje biznesy w sposób bardzo konkurencyjny, ale także wspierając przedsiębiorców w odpowiedni sposób poprzez silną markę, spójność komunikacji, poprzez wsparcie prawne, wsparcie finansowe, wsparcie szkoleniowe. Także można powiedzieć, że franczyza jest doskonałą platformą, szczególnie dla tych osób, które stawiają pierwsze kroki w przedsiębiorczości i oczekują tego typu wsparcia, ale także bezpieczeństwa.
Rolą Marketplace jest wspieranie przedsiębiorców w bardzo szerokim zakresie. Amazon jest bardzo dobrym rozwiązaniem zarówno dla małych, średnich przedsiębiorców, jak i dla dużych, znanych marek, ponieważ daje możliwość dotarcia do setek milionów klientów na całym świecie. W tej chwili w Polsce wystarczy założyć konto na amazon kropka p l, żeby móc sprzedawać w dziesięciu sklepach w całej Europie. Przedsiębiorcy mogą skupić się na skalowaniu biznesu, a nam powierzyć te kwestie bardziej operacyjne, na przykład logistykę poprzez program Fulfillment by Amazon, gdzie zamiast zajmować się pakowaniem, wysyłaniem produktów, mogą skupić się właśnie na tym, gdzie sprzedawać, jaki produkt sprzedawać i zostawić obsługę klienta w lokalnym języku nam, pakowanie, wysyłanie produktów, zwroty. Jest to więc bardzo dobre rozwiązanie.
Wydaje mi się, że nie ma firmy, która by nie mówiła o ograniczeniu kosztów, nie ma firmy, która by nie mówiła o biurokracji, nie ma firmy, która by nie mówiła o innowacyjności, jakkolwiek by ją nie rozumieć, ale jako prezes Związku Rzemiosła Polskiego mogę powiedzieć, że rzemieślnicy również żyją kształceniem, szkoleniem uczniów. I to jest dla nas wielki dylemat, jednocześnie wielka duma, dlatego że prawie trzydzieści sześć lat temu mieliśmy sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy uczniów, dzisiaj niestety mamy siedemdziesiąt pięć tysięcy, ale a to już aż siedemdziesiąt pięć tysięcy i to chcemy, chcemy utrzymać. To jest prawie trzydzieści tysięcy egzaminów czeladniczych, kilka tysięcy mistrzowskich i to jest wielka wartość dla polskiego rynku pracy. Oczywiście wielką wartością są firmy rodzinne. My w rzemiośle mamy, to jest osiemset do dziewięćset tysięcy firm rodzinnych i wydaje mi się, że polska gospodarka i polscy przedsiębiorcy są gotowi na to, żeby te firmy wspierać i to jest wielka wartość dla polskiej gospodarki.